Tak jak patrzysz na wodę, wydaje ci się, że to jest tylko woda, niczym więcej dla ciebie nigdy nie była. I nagle schodzisz pod wodę i okazuje się, że tam jest zupełnie nowy świat, o którym istnieniu nie miałaś wcześniej pojęcia, że schodzisz tam, wiesz, skały, ryby, przypływa coś wielkiego, yy, widzieliśmy już, yy, na przykład wczoraj widzieliśmy yy, rekina. Yy, wiesz, no wchodzisz do świata, o którym nigdy wcześniej nie miałaś pojęcia, który jest niesamowicie kolorowy, barwny i, i zajebiście interesujący. Ryby cię traktują jako swojego, bo też oddychasz i też z nimi pływasz, więc na przykład można rybki dotknąć. Przypływasz i sobie dotykasz rybeczkę. Obślizgła, super.
Wszyscy, którzy będą chcieli nurkować, niech wiedzą o tym, że pierwsze trzydzieści sekund jest mega dziwne, dlatego że wchodzisz pod wodę i każdy ssak wie, nie oddycham pod wodą. I wkładasz głowę i mówisz, bo to jest wpisane w nasze D N A. Ale potem w pewnym momencie robisz tak i mówisz, o kurde, da się. I nagle, proszę Państwa, otwiera się coś przed Wami, czego w życiu nie widzieliście, czyli National Geographic podwodne. Przecież widzieliśmy te filmy niejednokrotnie, ale jest w trzy D.
Ja w ogóle bez Soni nie nurkuję nigdy, to jest mój...
Bo to ciężko osobno nurkować.
Nie, w ogóle nie można osobno nurkować i każdy ma swojego buddy.
Musisz mieć swojego buddy.
No i ona jest moim buddy.
Mój buddy.
<laughs>
Dziewczyny super sobie radziły, trzymały bardzo dobrą pływalność e, i przede wszystkim mają respekt przed wodą, co jest bardzo ważne, czyli e, nie są chojrakami, na powierzchni są bardzo żywiołowe, natomiast pod wodą widać, że mają, e, są opanowane i czują, e, jakie mają możliwości i się dostosowują do nich, więc to jest bardzo dobre.
Bardzo dobre są miejsca nurkowe, przeróżne. I to są takie miejsca, które mnie interesują. Tu jest tak wulkanicznie, to jest inne, dziwne, wiesz? A mnie interesują, ja lubię jaskinki, ja lubię coś. Tutaj zrobiłam dipa, zeszłam na czterdzieści metrów trzy razy. Wyszłyśmy z wody, było bosko, ja jeszcze nie doszłam do siebie. Ale było, cudowna jaskinia była.
Cool Dive na Lanzarote się wyróżnia od innych baz nurkowych. Byłyśmy w różnych bazach nurkowych. Niektórzy są bardziej zaangażowani, niektórzy mniej. Tutaj w Cool Dive akurat są strasznie sympatyczni, otwarci ludzie, bardzo zaangażowani w swoją pracę. A kolejna rzecz, że to jest jedyna baza, jaką widziałam, która nie wygląda obleśnie. Tylko jest przepięknie zrobioną, czyściusieńką bazą. Po każdym nurku dostajesz y, sodę, dostajesz kanapeczkę, wieczorem się spotykamy, jest impreza, leci muzyczka. Więc to jest pierwsza taka, no, high-endowa, naprawdę high-endowa baza nurkowa, jaką widziałam.
Na nurkowaniach w ogóle jest tak, że zazwyczaj spotyka się strasznie fajnie ludzi, ponieważ wszyscy mają jednego drive'a właśnie na, na to schodzenie pod wodę, dlatego co wieczór wszyscy się spotykają pełni energii i pełni opowieści, co się im wydarzyło pod wodą. I zaczynają sobie dopiero opowiadać, a że, a że wszyscy są tym samym podjarani, to nie ma innych tematów, nie ma grania w karty, jest tylko i wyłącznie o nurkowaniu. I jest też takie w ogóle powiedzenie, że nurkowie zawsze bawią się lepiej. Nie wiem dlaczego, ale tak jest.